Okej, książka, którą zachwalało bardzo dużo osób i którą dzięki temu kupiłam i która również mnie rozczarowała. To Sprawa dla koronera. Nie zdziwię Was, jeżeli powiem Wam, że to <laughs> również wydawnictwo Znak. Te sprawy, które są tutaj opisane, są napisane w formie takich opowiadań. I przyznam szczerze, że dość troszkę za długich. Wydaje mi się, że narrator, w tym przypadku również yy, koroner, mówi troszkę za bardzo naukowymi terminami, które są dodatkowo często zbędne. Podaje bardzo dużo detali, jak na przykład wzrost, waga zmarłego, co dla tej konkretnej historii nie ma znaczenia. Więc to mi się nie podobało. Nie podobało mi się również bardzo długie polityczne opisy. Ten pan najwyraźniej ma duży problem z tym, że koroner a patolog są dwie różne rzeczy i w Stanach biuro koronera miało, przechodziło zresztą bardzo dużo problemów w tych czasach, których on opisuje. Wydaje mi się, że to były lata osiemdziesiąte, ale mogę się mylić. Więc bardzo często wbija szpilę, czy to burmistrzowi miasta, czy to patologom, czy to innym koronerom. Często wytyka niekompetentność, więc nie wiem, w zasadzie to mi się bardzo nie podobało. Jeśli chodzi o informacje o zwłokach, raczej dowiemy się, jakie są sposoby pracy ze zwłokami i tak naprawdę najbardziej podkreślane to, że bardzo ciężko jest stwierdzić od razu, czy to jest samobójstwo, czy to jest morderstwo na miejscu zbrodni, to jest jak mantra cały czas powtarzane. Na temat samych zwłok aż tak wiele o ironii informacji nie ma. Więc y, znam dużo osób, które mi polecały tą książkę, które się zachwycały i ja tak naprawdę nie rozumiem czemu. Druga rzecz, y, czy opisy są bardzo graficzne? W zasadzie i tak i nie. Są bardzo, bardzo bogate, czyli właśnie podawane jest zbyt dużo detali dla historii, moim zdaniem nie mających znaczenia. Y, nie wydaje mi się, żeby można się było zbrzydzić. Jeden naprawdę dobry fragment tej książki, cały rozdział poświęcony, to jest, to jest, dobrze pamiętam, most Golden Gate, czyli tak zwany most samobójców w San Francisco. I to jest naprawdę dobry fragment literatury. Widać, że ta sprawa tego pana dotknęła najmocniej i on się też najbardziej nad tym, powiedzmy, rozprawia. Dla mnie ten temat był przede wszystkim o tyle interesujący, że wiem bardzo mało na temat zwłok osób, które z tego mostu skoczyły, nie tylko w kwestii utopienia się, w ogóle całego uderzenia, ten impact o wodę, co robi z człowiekiem, co potem się dzieje, więc dla mnie to było coś ciekawego i dlatego ta książka dostanie wyższą notę niż <laughs> myślę, że na nią zasługuje. Wątek biograficzny. Nudny, troszkę za dużo tego wątku. Pan jest bardzo z siebie zadowolony, bardzo z siebie dumny i tak trzeba żyć. Tak trzeba żyć, ale po prostu, no mówię, te ciągi polityczne są po prostu dla mnie zbyt długie i zbyt nudne. No i ogólne wrażenia, myślałam, że tą książkę połknę w jeden dzień, męczyłam ją bardzo długo, wydaje mi się, że cały miesiąc. W ogóle mnie nie wciągnęła. Także każdą sprawę czytam osobno, odkładałam książkę, więc Myślę, że za ten most Golden Gate dam jej dwie czaszeczki, nie jedną, na pięć, dwie na pięć. Jeżeli interesują Was takie rzeczy bardziej, powiedziałabym, od strony technicznej, czyli kim jest koroner, kim jest patolog, jak wyglądała ta rzecz w Stanach pod koniec dwudziestego wieku, to możecie po tą książkę sięgnąć. Dla mnie to po prostu było dość nudne, rozwlekłe i po prostu powielane informacje z innej książki, którą za chwilę Wam pokażę i która moim zdaniem jest dużo lepsza. Nie będę ukrywać, że z następnymi książkami mam, miałam troszkę problem, nie wiedziałam, które Wam tak naprawdę pokazać, więc pokażę Wam wszystkie. Na początek. Oczywiście, że klasyka, oczywiście, że ci, którzy czekali na tą książkę, mogą odetchnąć teraz z ulgą. Bill Bass i Trupia Farma. Najistotniejsza rzecz, ponieważ Bill Bass jest to osoba, która stworzyła tak zwaną Trupią Farmę, więc tej książki nie mogło tu zabraknąć. Prawda? Dla tych z Was, którzy nie wiedzą, co to jest Trupia Farma, jest to ośrodek badawczy w Tennessee. Podchodzi on pod uniwersytet, jeśli dobrze pamiętam, w Tennessee. Tak. I tutaj została właśnie stworzona ta Trupia Farma, czyli ten ośrodek badawczy i pan Bill Bass jest założycielem całego tego projektu. Pan Bill Bass uznał, że tak naprawdę trzeba coś zrobić w kwestii antropologii sądowej oraz w kwestii tego, jak badane są ciała. Do tej pory śledczy badali rozwój rozkładu, rozwój rozkładu, no tak to się nazywa, na świniach, ponieważ ponoć ciało świni rozkłada się w podobny sposób jak ciało ludzkie. Ale to wciąż jednak nie był człowiek, <laughs> chociaż wiele osób tak naprawdę świnie. <laughs> W każdym razie. I ten pan uznał, że jedyny sposób, żeby zobaczyć, jak faktycznie przebiega na przykład rozkład ciała ludzkiego w warunkach pustynnych bądź wilgotnych, to po prostu zostawić ciało na pustyni bądź w jakimś lesie. I okazało się, że ta jakby najprostsza rzecz, to proste rozwiązanie jest tak naprawdę najlepsze. Udało mu się to chociaż przez wiele, wiele lat, chyba do dzisiaj wciąż spotyka się jednak z przeciwnikami, że to jest bezczeszczenie zwłok. Jego badania są bezcenne dla całej antropologii sądowej, w ogóle wydaje mi się, że badań sądowych i tutaj sądowych oczywiście w kwestii zwłok, nie że ogólnie idziesz na kradzież i ktoś ci każe to czytać. W każdym razie wróćmy do książki. Bardzo mi się podobało to w tej książce, że informacje o zwłokach są, że tak się wyrażę, z pierwszej ręki. To jest pan, który nie owija w bawełnę, to jest pan, który widział wszystko i to jest pan, który się tak po prostu nie... To jest pan, który nie ma problemów z wyrażaniem tego, co myśli również. Jeśli chodzi o to, jak podane są informacje o zwłokach, uważam, że są podane w dużo bardziej przystępny sposób niż na przykład w Sprawie dla koronera. Dużo osób y, widziałam, że porównuje te dwie książki, uważając, że Sprawa dla koronera spodoba się ludziom, którzy czytali Trupią Farmę. No ja chyba jestem żywym przykładem tego, że <laughs> tak jednak nie było.
Tutaj te informacje są podane bardzo dobrze. Opisy nie są super graficzne. Myślę, że spokojnie można przez to przejść. Nie ma jakiegoś największego problemu. Aczkolwiek wątek biograficzny. Wątek biograficzny to jest momentami troszkę nudny. Wiem, że całe życie tego pana jest istotne dla całej tej książki i tak naprawdę musimy się zapoznać, z kim ten pan jest i to spowodowało, że on, będąc osobą, która zajmowała się do tej pory powiedzmy wykopywaniem kości, osobą, która zajmowała się badaniem zwłok gdzieś tam w jakichś laboratoriach czy uniwersytetach, nagle postanowiła, że stworzy to. Nie chciałabym spoilować, więc staram się tak troszkę <laughs> ograniczać te informacje, aczkolwiek momentami ta biografia jest troszeczkę przytłaczająca. Opisywanie też, co się działo z jego żoną, z jego dziećmi, momentami po prostu masz, no okej, tak, no ale opowiedzcie mi troszkę więcej na temat tych rybaków, czy wychodzą z ciała, czy nie. Więc ten wątek troszkę przyciągający się, ale wciąż nie jest dramatyczny. No i uwagi ogólne, ogólne wrażenie. Jak najbardziej pozytywne. Tak, trzymam tą książkę z różnych stron, trochę mi ręka, <laughs> więc, więc sorry. Uważam, że jak najlepsze. To tak samo jak Mary Roach, myślę, że jest to początek. Jeżeli interesują Was zwłoki, to dowiemy się wszystkich istotnych informacji. Dowiemy się, jak ciało ludzkie rozkłada się w konkretnych warunkach, czyli nie tylko um, przy sprawach kryminalnych, ale po prostu ciało ludzkie, nie wiem, na stepie. Ciało ludzkie na stepie, oczywiście na um, zieleninie, nie na takim stepie ćwiczeń. To... Idziemy w złym kierunku. Jak rozkłada się ciało ludzkie na przykład w wodzie, jak możemy, czego możemy się spodziewać po topielcu, co zobaczymy, co poczujemy. Także tego typu informacje się pojawiają. Tutaj, jeżeli mam ocenić tę książkę cztery i pół na pięć, tą połówkę odejmę jednak za troszkę przedłużający się wątek biograficzny i to, tą książkę od razu musimy połączyć z drugą częścią. Trupia Farma – Nowe śledztwa. Ta książka wyszła jakiś czas po tej, to odłożę, bo ręka mi cierpnie. Ta książka jest też troszeczkę krótsza. Tutaj powracamy na Trupią Farmę. Mamy kolejne z historii i przyznam szczerze, że tę książkę czytało mi się dużo lepiej. Tutaj sprawa jest już troszeczkę bardziej konkretna. Mamy sprawę, mamy opis tej sprawy i zwłoki, które się wiążą z tą konkretną sprawą. I przyznam szczerze, że tutaj pierwszy raz pojawiły się dla mnie momenty, przy których ciężko mi się jadło. Jeżeli nie słuchaliście mnie od początku, to dużo czytam i dużo jem przy tym, <laughs> to można po mnie powiedzieć, prawda? Więc momentami ciężko mi się czytało, jedząc, bo generalnie czytało mi się bardzo dobrze. Jest taki fragment o wybuchu i tam ciałach, co się z nimi stało i w, gdzie je znajdowali, w promieniu jakich kilometrów i na jakich drzewach i co z tych ciał zostało, to ja wtedy jadłam, zdaje mi się, że jakiegoś burgera, <laughs> więc Takie hamburgery przy książkach to jest obleśne, wiem. Ups. Tutaj te wszystkie informacje, które powiedziałam wcześniej, więc przystępna informacja o zwłokach, wrażenia ogólne bardzo dobre, wątek biograficzny troszkę mniejszy, więc za to plus. Te napisy, opisy, przepraszam, troszkę bardziej graficzne. Wciąż ta książka to jest pięć na pięć. Myślę, że nawet nie jest się skazany na to, żeby przeczytać pierwszą część Trupiej Farmy. Można spokojnie do tej, od tej części zacząć, bo po prostu dużo rzeczy jest skróconych z tej pierwszej i to myślę, że jest takie dobre streszczenie oraz dodane nowe wątki, więc jak najbardziej nowe śledztwa Trupia Farma na plus. I tą książkę musimy połączyć z jeszcze jedną. Tajemnice wydarte zmarłym, Emily Craig. To jest uczennica pana Billa Bassa, więc widzicie, dlaczego te wszystkie książki się ze sobą tak naprawdę wiążą, te trzy. Na pewno jest ich więcej, ja dorwałam trzy. Pan Bill Bass opowiada często o swoich uczniach, o osobach, które się wyróżniały jako badacze na trupiej farmie oraz w ogóle jako jego studenci. Jedną z tych studentek właśnie jest Emily Craig, która tak naprawdę nie zamierzała zajmować się zwłokami, ona była, wydaje mi się, artystką i ona zaczęła zajmować się odtwarzaniem twarzy, odtwarzaniem twarzy, odtwarzaniem twarzy osób zmarłych, na przykład na podstawie czaszki. Jest tym bardzo utalentowana, daleko ją to zaprowadziło, chociaż tak naprawdę całym tym tematem zajęła się dość późno. Nie była już najmłodsza, że tak się wyrażę. Dzisiaj jest światowej sławy specjalistką w tym, co robi. Przyznam szczerze, że ta książka z tych wszystkich trzech spodobała mi się najbardziej. Prawdopodobnie dlatego, że chodziło tutaj o dość dużą dozę treściwości, tak? Treściwości? Czy jest takie słowo w ogóle? Czy ja dzisiaj tworzę słowa? Nieważne. Jest to książka bardzo treściwa. Są tutaj informacje o zwłokach, również podane w przypadku śledztw, ale z troszeczkę innego kąta. Mamy tutaj panią, która zajmuje się jednak odtwarzaniem wizerunku, przywraca twarz zmarłym, jak to jest ładnie napisane, zresztą um, gdzieś tak ta książka była w ten sposób reklamowana, więc y, tą tożsamość przywraca osobom, które oni znajdują, zwłokom, które znajdują. Więc y, jest tutaj bardzo duży wątek taki, powiedziałabym, ładunek emocjonalny, o, to jest dobre słowo, ponieważ opowiada o rodzinach, które powiedzmy mogą w końcu odnaleźć swojego bliskiego, który gdzieś tam zaginął, ich reakcje, więc ta książka jest troszkę bardziej emocjonalna. Jeżeli chodzi o informacje o zwłokach, jak najbardziej bardzo pozytywne, bardzo dobrze podane informacje. Jest to już tak ogólne, myślę, że to jest lektura dla osób, które już troszkę na temat zwłok wiedzą, mniej więcej wiedzą, czego się spodziewać, ale wciąż na przykład chcieliby poszerzyć swoją wiedzę odnośnie chociażby tego, jak działa nakładanie wirtualnej twarzy na e, takiego nieboszczyka. Ona oczywiście robi to na modelu, ona ma model czaszki, tam, tego, jeśli dobrze pamiętam, chodziło o glinę, ona sobie to wszystko modeluje, bo jest to również artystyczna dusza e, i w ten sposób e, to wykonuje. Pamiętam, że nakłada tam również oczy, rzęsy. To jest godne podziwu, jak detaliczną jest osobą.
I jeśli chodzi o wątek biograficzny, jest on oczywiście podany, jest tutaj wspomniany Bill Bass jako jej mentor, ale jest to przyjemne, bardzo tak daje jednak taki wątek inspirujący, ponieważ, tak jak mówię, nie jest to najmłodsza pani, ona zaczyna dość późno, poszła na te studia, więc ona wcześniej zajmowała się czymś zupełnie innym, chociaż też troszkę, wydaje mi się, że pracowała gdzieś w szpitalu, więc robiła chyba rysunki mm, dla pacjentów chirurgicznych, którzy byli po jakichś kontuzjach sportowych. No nie chcę teraz spoilować, ale wydaje mi się, że miała po prostu już jakieś tło, jeżeli chodzi o mm, pracę z pacjentem, może wtedy z żywym, no ale gdzieś tam już pojawiło się, pojawił się szpital w jej życiu. Więc to motywuje, to pokazuje, że jeżeli masz ponad czterdzieści lat i wciąż nie wiesz, co chcesz robić, to <laughs> hehe, jeszcze jest dla Ciebie szansa, nie ma się co poddawać w życiu. Jeśli chodzi o opisy, one są dość wyraźne. I przyznam szczerze, że czytało mi się świetnie do momentu, jak pojawiła się ostatnia sprawa. Cieszę się w sumie, że ta sprawa była na samym końcu książki, bo nie wiem, czy jakbym przez nią przeszła, to byłabym w stanie czytać dalej. To jest sprawa World Trade Center. Pani Emily została jako jedna z pierwszych specjalistów wysłana do tak zwanej strefy zero. Tam było budowane całe takie miasteczko specjalistów, patologów, policjantów, lekarzy, którzy zajmowali się wyciąganiem szczątek ludzkich, pozostałości po tych osobach. I przyznam szczerze, że dla mnie to było naprawdę ciężkie przeżycie, ciężkie czytanie, ponieważ mamy tutaj ten wątek jednak emocjonalny. To jest ogromna tragedia. No zawsze pozostanie w historii ludzkości jako przytłaczające e, przeżycie dla wielu, nie tylko dla Amerykanów, ale myślę, że dla każdego człowieka. Ja przyznam szczerze, że musiałam momentami książkę odkładać, wziąć duży <laughs> oddech i, i czytać dalej. Aczkolwiek jeżeli na przykład macie problem z nie tylko opisami, ale również takimi dość ciężkimi historiami, to radziłabym lekturę tej książki na tej ostatniej sprawie zakończyć. Ogólna ocena dla mnie, ogólne wrażenia to cztery i pół na pięć. Odejmę to pół, bo po prostu <laughs> książka mnie naprawdę przytłoczyła. Jak ją skończyłam, musiałam otworzyć sobie wino i pokontemplować trochę, więc yy, to było przytłaczające, ale ogólnie naprawdę dobrze się to czyta. Dla mnie też duża dawka wiedzy na temat przewracania tak naprawdę twarzy zmarłym, którzy do tej pory pozostają bezimienni, więc nowa wiedza zawsze na plusie. Jak najbardziej. Jeżeli już troszkę na temat zwłok wiecie, to radziłabym wziąć tę książkę do ręki raczej nie jako pierwszą. Tak jak Wam pokazałam, jest troszkę lepszym pomysłem zabranie innej książki jako swoją pierwszą przygodę z zwłokami, ale ta jak najbardziej gdzieś w Waszym spisie książek do przeczytania odnośnie zwłok powinna się znaleźć. To by było na tyle, jeżeli chodzi o książki o zwłokach. Mam nadzieję, że mówiłam w miarę sensownie. Tak jak mówię, temat jest dla mnie bardzo ważny, bardzo go lubię i nie wiem, czy mówię tak z sensem, jakbym chciała. Dajcie mi znać, co Wy myślicie na temat tych książek. Czy to jest coś, po co sięgnęlibyście sami, czy jest to temat, który raczej wolelibyście odłożyć na półkę i ewentualnie obejrzeć parę odcinków C S I. To było na tyle. Ja się z Wami na dzisiaj żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku i pa!